Dobry wieczór, witam wszystkich na kanale Za Ciosem. Dzisiejszym moim gościem jest właściciel K S W, pan Martin Lewandowski. Witam, panie Martinie.
Cześć, dzień dobry.
Jak pan oceni galę w Radomiu?
Bardzo doskonała, fajna, wspaniała, słuchaj, no kibice dopisali po pierwsze, bo sprzedaliśmy bardzo szybko halę w przeciągu niecałego tygodnia. Eee, no i, i ten doping, który tutaj dzisiaj wybrzmiewał z tych trybun, był no po prostu niesamowity. Chyba jeden z lepszych, jaki kiedykolwiek słyszałem na jakiejkolwiek gali M M A.
Pragnę zapytać o, mojego, o występ mojego kolegi Alberta Odzimkowskiego. Jakby pan go ocenił?
No słuchaj, wygrywał tą walkę, natomiast wiem, że są jakieś tam kontrowersje związane z, y, z tym, że, że sędzia prawdopodobnie popełnił błąd, no ale poczekajmy na to, natomiast w ogóle no to, co się wydarzyło po samej walce, te, te łzy szczęścia i emocje, no kapitalne, zresztą wygrywał ją, więc jakby pewnie i tak by ją wygrał, tylko był, była to kwestia czasu.
Ludzie kochają Alberta. Jakie następne zestawienia dla niego byście wyszykowali teraz?
Oj, słuchaj, nie wiem naprawdę, bo to w ogóle jest jeszcze, wiesz, za szybko, żeby już tam zestawiać kolejne, kolejne pary. Albert się świetnie odnalazł w roli komentatora, więc no mamy tutaj, wiesz, faceta, który może nam być zarówno w środku w klatce, jak i poza nią, więc jakby jest w czym wybierać.
Dokładnie. Człowiek orkiestra, jak to się mówi.
Tak.
Kiedy zamierzacie wrócić do Radomia?
No na pewno już nie w tym roku, a czy w następnym zobaczymy, bo jest trochę tych planów, których mamy. Po głowach chodzą nowe miasta, nowe państwa. Zobaczymy, jak cała sytuacja w ogóle światowa będzie wyglądać i, i, i na co będzie tak de facto nas, co, z, o, przepraszam,
Nic się nie dzieje.
z czym będziemy mogli podziałać.
K S W szykuje może ekspansję na Kielce, bo to też takie miasto z przybliżenia jak Radom.
No, słuchaj, nawet tam jakaś hala była już dokumentowana. Już nie pamiętam, która, bo chyba
Chyba Hala Legionów to Vive Kielce toczy swoje mecze.
nie chcę, nie chcę, nie chcę powiedzieć tak lub nie, bo nie wiem, nie pamiętam, ale była już jakaś, jakaś przez naszych tutaj e, ludzi od produkcji już dokumentowana, więc tak, no, jakby będziemy, będziemy chcieli nowe i mamy gdzieś tam w naszych e, planach odwiedzać nowe miejsca, tak jak, jak, jak właśnie jak Radom, czy nawet powrót do Szczecina po latach, jak byliśmy i zaczęliśmy e, ten rok.
Dziękuję bardzo za wywiad. Życzę wszystkiego co najlepsze jeszcze raz.
Dzięki, super, dzięki, dzięki serdeczne.
Dziękuję za bardzo fajną galę. Pozdrawiam.